Po uzyskaniu dofinansowania przez miasto z Rządowego Funduszu Polski Ład no, będzie realizowana inwestycja. Obiekt musi być wybudowany od podstaw, więc w najbliższym czasie, tak już Pan wspomniał, dwudziestego siódmego zostanie wprowadzona organizacja ruchu, która będzie ograniczyła ruch na, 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 na wiadukcie. W pierwszej fazie będzie możliwy dostęp do, do, do peronu Bielsko-Biała Północ dla pieszych, lecz ruch samochodowy zostanie wykluczony. Ruch na ulicy Grażyńskiego, na, na ulicy Kwiatkowskiego w kierunku Czerwonej będzie dopuszczony, no i zgodnie z organizacją ruchu ruch będzie się odbywał tak jak dla samochodów teraz ciężarowych przez ulicę Chochołowską przede wszystkim, bądź Mazańcowicką, ale tam jest ograniczona skrajnia, także samochody osobowe będą tędy przejeżdżały. No, zgodnie z, z umową z wykonawcą czas realizacji to jest dwadzieścia pięć miesięcy, więc zakładamy, że jakieś około dwudziestu miesięcy te utrudnienia na samym wiadukcie będą, będzie on po prostu zamknięty.